Witam Państwa serdecznie, nazywam się Filip Łopatecki, jestem menedżerem produktu w firmie Egerton. No ze mną jest tutaj pan Albert i pan Cezary.
Dzień dobry.
Nasza firma zajmuje się przede wszystkim szeroko rozumianym za, za wyposażeniem medycznym i zabezpieczeniem przeciwepidemicznym. Właśnie o tym głównie będziemy dzisiaj rozmawiać, to zabezpieczenie przeciwepidemiczne. Na początku chciałbym Państwa wprowadzić w temat dezynfekcji metodą suchej mgły, właśnie na czym ona polega. Potem zaprezentuję trzy z naszych produktów naszej oferty i na końcu bardzo chciałbym Państwa, Państwu zaprezentować naszą stronę egerton kropka p l. Zatem tutaj powinien się wyświetlić teraz schemat OK. Schemat to jest, widzimy tam zamgławiacz JetBio, który jest w naszej ofercie. Te strzałki czerwone to jest kierunek, kierunek mgły. Urządzenie jest ustawione pod kątem około czterdziestu pięciu stopni w kierunku ściany. Właśnie dlaczego w kierunku ściany? Tam ta mgła jest wyrzucana z zamgławiacza i odbija się od ściany, odbija się od sufitu i sobie cyrkuluje. Więc jakby generalnie to jest taka, to jest, to jest taka istota tej, tej, tej dezynfekcji, zaraz powiemy bardziej szczegółowo, nie, na, na czym, na czym to polega. I to się w ogóle nazywa sucha mgła. Dlaczego sucha mgła? Ponieważ te cząsteczki, cząsteczki tej, tej cieczy, tego, tego środka biobójczego są tak małe, że, że po prostu ta mgła nie powoduje wilgoci. Wyrażać to w mikronach, czyli taka cząsteczka, żeby była su-, że mówić, że jest sucha, po prostu powinna mieć około od pięciu do dziesięciu mikronów. Wtedy, wtedy ta mgła jest, właśnie mówi się, że jest sucha. Czym, czym różni się zamgławianie, czyli metoda dezynfekcji, metoda zamgławiania od, od innych metod dezynfekcji? Jakie ma przewagi? Panie, panie Cezary, może pan tu opowie.
Metoda zamgławiania jest metodą, którą od niedawna jest stosowana w służbie zdrowia czy też w rolnictwie. Różni się od standardowej metody, najczęściej stosowanej tak zwanej metody spryskiwania powierzchni środkiem dezynfekcyjnym, tym, że małe cząsteczki, które są wyrzucane z dużą siłą za pomocą tego urządzenia, docierają do wszystkich bez wyjątku miejsc w pomieszczeniu zamgławianym. W przypadku stosowania aerozolu mamy ograniczoną i powierzchnię, i też wiele miejsc jest skutecznie ukrytych przed inwazją środka dezynfekcyjnego. Tych wad pozbawiona jest właśnie metoda fumigacji czy zamgławiania. Metoda ta jest powszechnie stosowana w dwojakiego, w dwojakiego rodzaju jakby tutaj aktywnościach. Po pierwsze jest to tak zwana prewencja, czyli mniej więcej raz na tydzień dane pomieszczenie jest poddawane działaniu suchej mgły, bądź też skażeniowa, która jest stosowana wszędzie tam, gdzie stwierdzono zakażenie, bądź pacjent opuścił, zakażony pacjent opuścił już miejsce, miejsce izolacji. I metoda ta jest metodą bezpieczną, co należy podkreślić, dla sprzętu medycznego i dla całej elektroniki, która znajduje się w danym pomieszczeniu. Czyli reasumując, nie ma potrzeby usuwania sprzętów z pomieszczenia, które jest zamgławiane. Metoda, metoda jest metodą bardzo prostą, szybką i skuteczną.
Czyli generalnie tutaj tą główną zaletą jest dotarcie tej mgły w każdy, w każdy trudno dostępny zakamarek, gdzie mhm, mhm, bo, bo metodą spryskiwania będzie.
We wszystkie trudno dostępne miejsca, tak. Środek, jeszcze tylko chciałem dopowiedzieć, że środek, który jest tam użyty, środek jest rejestrowany jako preparat biobójczy o szerokim spektrum działania, bowiem jego zadaniem jest eradykacja bakterii, tudzież wirusów obecnych, obecnych w pomieszczeniu.
Mhm. Mhm. Czyli przede wszystkim właśnie, właśnie chciałem do tego przejść, jakby środki, jakich środków można używać w zamgławiaczach. Zasada jest, pierwsza zasada jest taka, że wytwórca takiego środka musi, musi, się, musi przewidzieć <clears throat> takie użycie tego środka, właśnie użycie w zamgławiaczach, w zamgławianiu. To jest po pierwsze, no i, i druga sprawa, chodzi o tą substancję czynną, czyli co, nadtlenek wodoru w, w, około, w stężeniu około siedem procent, wtedy, wtedy to jest efektywne. Jeszcze. Mhm.
Srebrze może dopowiemy, tak, że
Oczywiście, oczywiście stosuje się różne substancje aktywne, nadtlenek wodoru, kwas octowy, czy też jony srebra aktywne, po to, żeby zwiększyć właśnie skuteczność i zwiększyć spektrum działania danego środka.
Mhm.
Wszystkie te środki, które jeszcze tylko powiem, które stosuje się w tego rodzaju urządzenia, muszą spełniać określoną normę, która powstała niedawno, po to, żeby sprawdzić skuteczność działania tych środków pod wpływem tak silnego strumienia powietrza i, i powstania tak małych cząsteczek.
Mhm. Mhm. Czyli no i nie stosujemy jeszcze, unikamy środków na bazie alkoholi właśnie ze względu na ich łatwopalność. Czyli powiedzieliśmy sobie o środkach i o samej, o, o samej metodzie dezynfekcji. To teraz przejdziemy może do, do urządzeń. To tutaj mamy, tutaj mamy zamgławiacz BioBox Pro.
Generalnie tutaj mamy z przodu mamy dwie dysze, które wyrzucają właśnie ten środek dezynfekcyjny pod dużym ciśnieniem. Wielkość kropli generowana przez to urządzenie jest około od pięciu do dziesięciu mikronów. Zamgławiacz ten może dezynfekować aż do dwóch tysięcy metrów sześciennych, co jest właśnie dużą zaletą. Ma duży tutaj zbiornik o pojemności dziewięciu litrów, co sprawia, że może dezynfekować aż do dwóch godzin nieprzerwanie. Teraz tu pokażę panel sterowania. Co widzimy na panelu sterowania? Tutaj mamy ciśnienie kompresora. W środku mamy kompresor, gdzie te ciśnienie też możemy regulować. Mamy napięcie elektryczne, no i musimy do stu dwudziestu minut. No i stosuje się taki, taki prosty wzór minuta na dziesięć metrów sześciennych, czyli na przykład jak mamy trzysta metrów sześciennych, to musimy sobie ustawić tutaj na trzydzieści minut i dajemy on i, od, i trzeba odczekać trzydzieści sekund, w zasadzie może nie odczekać, trzeba uciekać z tego pomieszczenia, trzeba wyjść, opuścić pomieszczenie, bo tyle mamy trzydzieści sekund na opuszczenie. Po tym, po upływie tego czasu e, urządzenie zacznie, zacznie ten proces fumigacji, zacznie, zacznie ta mgła się, się generować. E, no i po skończonej fumigacji e, ważne jest, żeby, e, żeby odczekać jeszcze e, trzydzieści minut minimum, a najlepiej godzina. To jest tak, to jest tak, tak najbardziej optymalne. No i potem wystarczy ten kabelek zawinąć tutaj. O. Zawijamy kabelek i już, i odjeżdżamy, i odjeżdżamy, i jedziemy dalej do następnego, do następnego pomieszczenia.
Tak, i co ważne jeszcze tutaj przy tym urządzeniu, z tego względu, że urządzenie posiada bardzo duży zbiornik na substancję czynną, czyli, czyli ponad te dziewięć litrów, tak? Zamgławianie kubatur do dwóch tysięcy metrów sześciennych. To urządzenie spokojnie możemy przeznaczyć do zamgławiania, do dekontaminacji naprawdę bardzo, bardzo dużych powierzchni, tak? Czy, czy, czy większych, dużych sal konferencyjnych, hal przemysłowych, świetlic, czy, czy jeszcze innych, innych pomieszczeń.
Hmm. No, czyli jakby mamy urządzenie do dużych pomieszczeń, teraz chciałbym zaprezentować urządzenie do mniejszych pomieszczeń, bardziej tutaj e, e, takie mniejsze i teraz zapraszam Państwa na film.
Okej. Dobra, to widzieli Państwo film i teraz chciałbym pokazać tu bardziej zbliżone prezentację. Zatem od czego zaczynamy? Potrzebujemy rękawic ochronnych tylko i wyłącznie do obsługi tego urządzenia. Ściągamy, tak jak było widoczne, ściągamy tutaj pojemnik na środek dezynfekcyjny, odkręcamy, nalewamy ten środek biobójczy, zakręcamy i aplikujemy z powrotem. I w tym momencie urządzenie jest gotowe do użycia, nic więcej nie trzeba robić, no w zasadzie jeszcze uruchomić, więc włączamy zasilanie, oświeca nam się dotykowy panel sterowania. I co tutaj trzeba ustawić? No tylko kubaturę pomieszczenia. Mamy tutaj od zera do tysiąca metrów sześciennych, więc tutaj możemy dowolną kubaturę pomieszczenia wybrać. To w tamtym urządzeniu mieliśmy trzysta, to tu damy na przykład pięćset, więc chcemy pięćset metrów sześciennych zdezynfekować, więc wybieramy pięćset, dajemy, dajemy start i w tym momencie od, rozpoczęło się odliczanie piętnastu sekund i mamy piętnaście sekund na opuszczenie pomieszczenia, po czym, po czym zamgławiacz zacznie swoją, zacznie swoją pracę i, i też automatycznie się wyłączy po zakończonej fumigacji. No i co? No to już mamy do, do takich mniejszych gabinetów.
Tak, no, raz, że do mniejszych gabinetów, do, do sal, do, do pomieszczeń, do pokoi, ale też warto tutaj zwrócić na, na bardzo krótki czas przygotowania tego urządzenia do pracy.
Mhm.
I też nie wymaga od nas wprowadzania czasu zamgławiania, wybieramy po prostu żądaną kubaturę, Załączamy przycisk, opuszczamy pomieszczenie i wracamy później już po skończonej całej procedurze.
Mhm. Mhm. Tak, no i potem po prostu bierzemy, jest łatwy też w przenoszeniu, bierzemy, idziemy do następnego pomieszczenia i możemy znowu dezynfekować następne pomieszczenie. To to jakby powiedzieliśmy sobie teraz o tych zamgławiaczach. Teraz bardziej chciałbym powiedzieć o na naszym ostatnim produkcie, który chciałbym zaprezentować. To jest bramka, która mierzy temperaturę ludziom przechodzącym przez tą, przez tą bramkę właśnie i to jest pomiar metodą termowizji. Tam jest kamera termowizyjna, więc już pokażę, jak, jak to, jak to działa. Tu mamy kamerę i przechodzimy swobodnie. I urządzenie zmierzyło temperaturę. Teraz pokażemy panel, jak to, jak to, jak to wygląda. Ok, więc tutaj mamy, tutaj mamy te oso- zdjęcia tych osób, które przeszły, które miały tą temperaturę poprawną, czyli poniżej progu. I obok mamy osoby z temperaturą podwyższoną, tu widać mnie z czajnikiem akurat. I właśnie, co, no, panie Albercie, no chodzi o tą przepustowość, nie? Chodzi o...
Tak, bo w porównaniu do, do bramek z taką tradycyjną, z tradycyjnym pomiarem, gdzie, gdzie to wymagało czasu zatrzymania przede wszystkim przed bramką, przyłożenia nadgarstku czoła czy, czy, czy innej części ciała i, i dokonania tego pomiaru temperatury.
Hmm.
Tutaj odbywa się to w sposób ciągły, tak? Nie tamuje nam ciągów komunikacyjnych, jest po, y, swobodny przepływ y, ludności.
Hmm.
Nawet osoba przechodząca niekoniecznie musi wiedzieć, że, że właśnie się dokonał pomiar tej temperatury.
No nie, nie potrzeba, no nie, nie trzeba jej instruować do jakichś, proszę przyłożyć rękę tu, proszę czoło tam.
A poza tym jest to o wiele bardziej dokładniejszy pomiar.
Mhm. Tak, jak najbardziej, bo to, bo te laserowe czasami y, mogą trochę przekłamać ten wynik, a tutaj mamy kamerę termowizyjną, która o wiele lepiej sprawdza się właśnie w takim, w takim pomiarze.
To też na to trzeba zwrócić.
Dobrze, teraz bardzo chciałbym Państwu pokazać naszą stronę internetową i jej zalety. Zatem mamy stronę egerton kropka p l. O co tutaj chodzi? Stworzyliśmy stronę, żeby usprawnić pewne procesy między, między nami i naszymi klientami, żeby klient nie musiał za każdym razem dzwonić, pisać maile i dowiadywać się, czy mamy na stanie, czy mamy, czy jest dostępne, jaka cena, jakie, jaka specyfikacja, więc tylko ważne jest, żeby się zarejestrować. Najlepiej się zarejestrować i wtedy dostaniemy pełen dostęp do, do, naszej, do wszystkich informacji na naszej stronie. Już Państwu pokażę, jestem niezalogowany w tym momencie. Wezmę sobie tutaj automatyczny fumigator. I co widzimy? Możemy pobrać kartę katalogową, możemy tu jakieś podstawowe informacje zobaczyć, na dole mamy też film. Um, mamy dostępność, że mamy dwie sztuki w magazynie. I to w zasadzie tyle, a teraz zalogujemy się.
OK. I co teraz widzimy? Widzimy cenę siedemnaście tysięcy brutto i możemy pobrać już taką pełną, szczegółową specyfikację techniczną, gdzie już są takie bardziej szczegółowe informacje. Więc bardzo zachęcam Państwa do rejestracji na naszej stronie. Naprawdę to usprawnia wiele, wiele procesów sprzedażowych. To w tym momencie chciałbym Państwu podziękować za, za, za uwagę i, i za, zachęcam do zadawania pytań, więc chętnie tutaj odpowiemy. Ok, czytam na głos. Czy są warunki, które powinno spełniać pomieszczenie poddane zamgławianiu? Szczelność, rodzaj powierzchni i tak dalej. Może pan Cezary.
Z całą pewnością zamgławianie, zanim rozpoczniemy ten proces, wymaga przygotowania powierzchni, która ma być poddana dezynfekcji. Przede wszystkim powierzchnia musi być czysta, czyli powierzchnia musi być umyta, tak aby nie izolować aktywnych, aktywnych cząstek środka dezynfekcyjnego od powierzchni, która ma być poddana dezynfekcji. Po drugie, pomieszczenie musi być szczelnie zamknięte, czyli bardzo, bardzo ważną sprawą jest uszczelnienie okien, uszczelnienie drzwi, wyłączenie klimatyzacji, najlepiej zatkanie również otworów klimatyzacyjnych czy nawiewowych, zanim, zanim urządzenie nie zostanie włączone. Jeśli chodzi o sprzęty elektroniczne, tak jak wcześniej mówiliśmy, nie wymagają one wynoszenia z pomieszczenia, natomiast dla bezpieczeństwa warto je wyłączyć z wtyczki. Czyli, czyli wszelkie urządzenia medyczne czy elektroniczne pozostają w pomieszczeniu, ale nie są, nie są pod prądem jakby tutaj.
Mhm.
I to są te podstawowe warunki, jakie, jakie są wymagane.
Czyli włączamy całe najlepiej zasilanie w pomieszczeniu.
Najlepiej całe zasilanie wyłączyć, jeżeli jest to możliwe oczywiście.
Mhm. Mhm. Dobrze, następne pytanie. Ile czasu po zamgławianiu należy odczekać przed możliwością korzystania z pomieszczenia? To ja może odpowiem, bo już też o tym mówiłem. Minimum to jest trzydzieści minut, ale najlepiej optymalnie to jest godzina. Oczywiście to też zależy od stężenia środka, ale mhm.
Tak, ale warto jeszcze tutaj też zaznaczyć, że jeżeli oczywiście są takie warunki, jest możliwość, warto otworzyć okna i przewietrzyć dobrze te pomieszczenia, tak?
Tak, tak, otworzyć okna i jeżeli jakaś wentylacja jest do uruchomienia, też uruchomić. Następne pytanie prosimy, czy o ile jest? Mhm, dobra, czekamy. Ktoś chyba pisze pytanie, to jeszcze poczekamy.
Okej, chyba, co, chyba widzę pytanie, jeżeli można wyświetlić. Okej. Czy są to wyroby medyczne i tam chyba coś miało jeszcze być, ale to może odpowiemy. Nie, nie są, nie są to, wy, nie, zależy, znaczy nie są to wyroby medyczne. Zamgławiacz nie jest wyrobem medycznym. Jedynie środek dezynfekcyjny jest wyrobem biobójczym, co też jakby osiem procent V A T u, czyli to jest, ale to nie jest wyrób medyczny, tylko bardzo, bardzo podobna, podobny poziom, wyrób biobójczy, tylko środek dezynfekcyjny. Zamgławiacz nie jest, nie może być wyrobem medycznym. Dobra, widzę następne. Czy są dostępne wynik bada-, są dostępne wyniki badań bakteriologicznych, ale na temat, nie wiem, może pan Cezary bardziej to...
Tak, w standardzie, w procedurze każdego szpitala czy jednostki służby zdrowia jest taki punkt, który mówi, że po, po zakończeniu procesu fumigacji dokonuje się badań bakteriologicznych. Zwykle to jest, to jest na zasadzie pobierania próbek i potem próby hodowania bakterii, zwykle pod kątem bakterii, dlatego że badanie wirusobójcze, skuteczności wirusobójczej no jest bardzo utrudnione w warunkach laboratorium szpitalnego. Natomiast głównie chodzi tutaj o bakterie. Jeżeli bakterie przetrwają, to możemy założyć również, że nie wszystkie wirusy zostały wtedy zinaktywowane.
Dziękuję. Chyba jest dostępne, już widzę. A, jest do, do, dopowiedział pan Zbigniew. Chodzi mi o wyniki badań urządzenia skuteczności wykonane przez niezależne laboratoria. Jak najbardziej, tak. Można, można, można poprosić.